Raport wyborczy, Marcin Zawada, witam Państwa. Ten tydzień, no jak ostatnio każdy, mimo wakacji był pełen politycznych deklaracji, pełen politycznych wydarzeń, a zaczęło się nowe rozdanie w polityce, tak się wydaje, od tych słów Donalda Tuska.
4 czerwca daliście Polsce nadzieję, więc proszę, dajmy 1 października nie tylko nadzieję, ale też pełną wiarę w zwycięstwo, w to, że odsuniemy tych złych ludzi od władzy.
A mówię o tym nowym rozdaniu, ponieważ teraz inne partie opozycyjne odnoszą się do tego, co mówił Donald Tusk. No i tak, Władysław Kosiniak-Kamysz, czyli szef PSL-u, mówi o tym, że no tak, w tym marszu to byśmy wzięli udział, ale właściwie może nie milion, a 2 miliony osób powinniśmy zgromadzić i być może nie w październiku, a we wrześniu. Polska 2050 Szymona Hołowni mówi, no właściwie to nie wiemy, czy pójdziemy, bo jakie to będzie hasło tego 1 października, to wciąż wielka niewiadoma, a Lewica? Lewica pójdzie, ale znów ma pewne zastrzeżenia.
Wszystkim nam zależy na tym, żeby wygrać z Prawem i Sprawiedliwością, to ten marsz powinien być takim przedsięwzięciem, który da gwarancję tego, że ludzie pójdą głosować, prawda, że przekonamy ludzi i że pokażemy, że jesteśmy razem, że jesteśmy wspólnie, prawda, że są liderzy razem.
Czyli Lewica najchętniej widziałaby wszystkich liderów w jednym rzędzie na jednej scenie. Wszystkich liderów opozycji. No a to się nie wydarzyło w tej kampanii wyborczej. Pytanie, czy się w ogóle wydarzy, tym bardziej, że każda z tych partii się zbroi. I tak PSL dobiera sobie kolejnych koalicjantów, w tym m.in. Stowarzyszenie Jana Strzeżka, czyli byłego bardzo bliskiego współpracownika Jarosława Gowina.
Będą też kandydaci stowarzyszeń, takich jak dzisiaj Młoda Polska. Bardzo się cieszę, że możemy tą współpracę dzisiaj ogłosić.
Ale na tym nie koniec, bo ta Młoda Polska i Jan Strzeżek to jedna strona, a druga strona no to też kolejna konferencja z udziałem polityków PSL-u i Magdalena Sroka, czyli następczyni Jarosława Gowina w fotelu szefowej Porozumienia, która także dołącza do Koalicji Polskiej. No i też ma znaleźć się ona i jej ludzie na listach PSL-u, na tej części list, którymi PSL będzie dysponował podczas tej koalicji właśnie, która nazywa się Trzecia Droga. To zdjęcie z tej właśnie konferencji prasowej, ale zbroi się nie tylko PSL, ale także Konfederacja. I tutaj pada ważne na polskiej scenie politycznej nazwisko. Banaś, ale nie Marian, a Jakub Banaś.
Jakub Banaś tym różni się od Mariana Banasia, że jeszcze bardziej nie lubi PiSu, jeszcze bardziej chce rozliczyć PiS i jeszcze bardziej chce pisowców rozliczyć, a niestety jest za co rozliczać. Dlatego chciałbym, żeby na tej konferencji wybrzmiał bardzo ważny i wyraźny komunikat, który już wielokrotnie powtarzałem, ale niestety potem prasa, dziennikarze, telewizja Nie potrafiły tego prostego komunikatu zrozumieć. My nie idziemy do tych wyborów po to, żeby się z PiS-em układać.
I to nie koniec transferów do Konfederacji, bo Anna Siarkowska, czyli dawniej pani poseł PiSu, niedawno pani poseł Suwerennej Polski, od teraz także w Konfederacji, a więc Konfederacja także coraz więcej polityków mniej lub bardziej znanych próbuje na swoje listy wciągać. A z kolei Koalicja Obywatelska organizuje konferencje prasowe, na których gwiazdami są, co ciekawe, nie politycy tej partii, ale politycy Zjednoczonej Prawicy.
Strasznie, Janusz, strasznie plujesz, jak mówisz, naprawdę. Przestań.
To powiedz prawdę, powiedz prawdę.
Strasznie plujesz.
No i takie sceny jeszcze nie w kampanii, bo to wciąż prekampania wyborcza. Pytanie, co będzie w tej prawdziwej kampanii. To pytanie kieruję do Andrzeja Gajcego z Onetu. Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry.
Co cię zaskoczyło najbardziej w tej trwającej prekampanii wyborczej?
Brak motywu przewodniego tej kampanii. Tak naprawdę ta kampania, porównując z poprzednimi kampaniami parlamentarnymi, jest strasznie nudna, przewidywalna. Brak jest głównego tematu kampanii, głównej osi sporu. Prawo i Sprawiedliwość próbuje narzucać tematy, a to 800+, a to referendum migracyjne.
Nie udało się, nie udało się.
Cokolwiek Prawo i Sprawiedliwość próbuje, nawet po zmianie sztabu. Głośna historia, jak ten sztab poprzedni zawodził. No nie wychodzi, tak? I ja mam takie wrażenie, że Prawo i Sprawiedliwość czeka. Czeka do wyborów i będzie czekało do wyborów, patrząc na to, co Platforma Obywatelska będzie robiła, będzie reagowała. Oczywiście Donald Tusk będzie źródłem i celem ataków spin doktorów Prawa i Sprawiedliwości. Temat migracyjny, kampania wrześniowa. Wszyscy mówią, kampanię wygra ta partia, wybory wygra ta partia, która najlepiej sobie poradzi we wrześniu, czyli z tą kampanią wrześniową.
A pisałeś o tym, że PiS się zbroi bardzo mocno na ten wrzesień, bo to ma być też cała kampania przy okazji referendum, ta rządowa, billboardy, spoty.
No bo to jest ciekawy zabieg i bardzo sprytny.
Finansowy.
Finansowy, tak, bo kampania referendalna to będzie rządowa kampania informacyjna, która nie będzie wchodziła, nie będzie liczyła się do limitów wydatków komitetów wyborczych, czyli tak naprawdę wszystkie pieniądze na billboardy, spoty antymigracyjne, które Prawo i Sprawiedliwość zacznie wypuszczać z końcem sierpnia, z początkiem września, no nie będą wchodziły w wydatki wyborcze, zatem no tutaj duży handicap, jeśli chodzi o Zjednoczoną Prawicę. Co Prawo i Sprawiedliwość przygotuje na wrzesień? Sygnały z Nowogrodzkiej są, będzie bardzo mocno, już konwencją, która jest szykowana na koniec sierpnia. Tam mają paść, no z tego co słychać nieoficjalnie z tych przecieków, dość sporo obietnice i przedstawione.
Ale znów socjalne obietnice? Bo ostatnio było tego mniej.
Myślę, że bardziej gospodarcze. Myślę, że gospodarcze, tak? Było mniej, bo 800 plus nie zagrało, tak? I to oczywiście możemy dyskutować, czy na ile Donald Tusk wyhamował ten temat, wybił zęby. Oczywiście politycy opozycji Platformy Obywatelskiej mówią bardzo jasny przekaz. To dzięki Donaldowi Tuskowi, dzięki naszej reakcji 800 plus nie zagrało, referendum migracyjne nie zagrało.
Ale może prawda jest taka, że ludzie nie chcą dodatkowych 300 zł w kieszeni, ale chcą mniej płacić za różne rzeczy, idąc do sklepu, no bo finalnie ten bilans i tak, i tak wychodzi inaczej.
Naprawdę. Ja nie wiem, ja myślę, że jak państwo daje 300 zł więcej, to myślę, że każdy, to widać choćby po 500 plus, tak?
Pytanie, jakie...
Jakby wiele było głosów brać nie będziemy, a brali najbogatsi, tak?
No ale może już...
Więc z 800 plus myślę, że będzie podobnie i jak państwo coś daje, to nawet ci najbardziej sceptyczni przeciwnicy obecnej władzy podadzą numer konta i żeby co miesiąc te pieniądze wpływały. Tacy jesteśmy i jak państwo daje, to bierzemy, chociaż i tak w podatkach oddajemy znacznie więcej, więc i tak.
Dokładnie tak, a w sondażach PiS-owi dzięki temu na razie przynajmniej nie rośnie. Pytanie, jak będzie po tej konwencji, o której wspomniałeś, ale pytanie w tym momencie ważniejsze, które sobie zadają publicyści, przede wszystkim chyba politycy Zjednoczonej Prawicy. No i pytanie, na które po części ty znasz odpowiedź, no bo masz te informacje z wnętrza Zjednoczonej Prawicy. Co z tymi listami wyborczymi i gdzie będą ludzie Ziobry, Bielana, Ociepy i innych tych mniejszych współpracowników Jarosława Kaczyńskiego, bo tam podobno targi dość ostre.
Zadałem to pytanie w tym tygodniu. Jeden z bardzo bliskich współpracowników Jarosława Kaczyńskiego odpowiedział wprost, nic z tymi listami. Czekamy. Prezes po prostu czeka i bierze na przytrzymanie. Oczywiście ta układanka gdzieś w jego głowie i w gronie najbliższych współpracowników prezesa się odbywa i te puzzle są układane, natomiast dzisiaj nie ma żadnych decyzji. I to jest świadoma, świadoma taktyka Jarosława Kaczyńskiego, zwlekać do ostatniej chwili. Pamiętajmy, nie jest ogłoszony jeszcze oficjalnie termin wyborów, chociaż wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że to będzie jednak 15 października, data, którą Prawo i Sprawiedliwość, sztabowcy już w kwietniu, a może nawet wcześniej sobie wybrali i wszystkie czynności, wszystkie ruchy w prekampanii, kampanii zaplanowali właśnie na tą datę. To jest dogadane podobno z Pałacem Prezydenckim, z prezydentem Andrzejem Dudą. Deal jest łączony, ludzie prezydenta mają też znaleźć się na listach, co też jest, komplikuje, tak powiem, tą całą układankę, no bo politycy, proszę państwa, ty to doskonale wiesz, są bardzo kapryśni. Niektórzy chcą dostać się na Wiejską, ale konkretnie z tego miejsca i z tego okręgu i z tego miasta. A jak jest wielu chętnych, aby startować z tego samego okręgu, no to zaczyna się problem i rzeczywiście Prawo i Sprawiedliwość ma z tym problem, będzie miało problem, ale wszystko będzie zależało od decyzji Jarosława Kaczyńskiego. Na Nowogrodzkiej mówią wprost, prezes będzie decydował w myśl rzymskiej zasady dzieli rządź.
Czyli w myśl tej zasady, którą prezes zarządza swoją partią od wielu, wielu lat.
Oczywiście tak, ale zrobi to na samym końcu, aby pielgrzymki potem niezadowolonych były jak najmniejsze pod jego gabinetem. Termin wyborczy będzie biegł, listy zostaną ogłoszone na ostatnią chwilę. Ciekawie, myślę, będzie wyglądała sprawa jedynek, bo ja porównałem poprzednie kampanie i dość wcześnie Prawo i Sprawiedliwość w poprzednich kampaniach informowało o tych jedynkach, tak? Zauważmy, że ani Prawo i Sprawiedliwość tego nie robi, Platforma Obywatelska, czyli Koalicja Obywatelska też nie robi. Jedyną partią, która tak, to jest Konfederacja i tu można <laughs> powiedzieć, że to jest program Rodzina na swoim, bo żony, bracia, wujkowie, ojcowie, pytanie jaka to jest nowa jakość w polityce.
Na razie Konfederacja to robi. Ojcowie.
Ja już to widziałem wielokrotnie w innych partiach, więc no, a transfer Jakuba Banasia, no to jest, myślę, wielkie zaskoczenie, ale także wielkie ryzyko Konfederacji, no bo sprawa Jakuba Banasia się toczy wciąż przed prokuraturą i wiele jest wątpliwości w tej sprawie.
A myślisz, Andrzeju, że to Konfederacja będzie rozdawała karty po jesiennych wyborach? No bo na razie te wszystkie sondaże, które mamy, które obserwujemy, które analizujemy, no to pokazują, że ani Zjednoczona Prawica nie stworzy samodzielnie rządu, bo ma mieć mniej, no, o 20-30 mandatów, patrząc na te sondaże, ani opozycja nie stworzy też rządu bez Konfederacji, czyli to Konfederacja będzie kuszona przez Kaczyńskiego albo przez Tuska.
Myślę, że tych wariantów jest bardzo dużo dzisiaj i trudno przewidzieć, co się wydarzy do 15 października, bo taka prawdopodobnie będzie data wyborów i referendum, które odbędzie się tego samego dnia. To będzie chyba najciekawsza noc w tym całym serialu politycznym. To, co będzie się działo tuż po ogłoszeniu wyników wyborów i te wszystkie telefony, targi, kto do kogo będzie dzwonił. Niewykluczone, że to nie będą jedyne wybory, które czekają nas w najbliższym czasie, że na wiosnę będziemy mieli kolejne przedterminowe wybory, bo nie będzie takiej możliwości, aby czy to Prawo i Sprawiedliwość, Zjednoczona Prawica, czy Koalicja Obywatelska razem z Lewicą, trzecią drogą.
No właśnie, a wierzysz,
Pytanie, czy trzecia droga wejdzie do Sejmu i w jakiej konfiguracji wystartuje, bo są, jeśli chodzi o koalicję, komitet koalicyjny, są na granicy progu wyborczego i to może być pierwszy raz w historii, kiedy PSL nie dostanie się do parlamentu. Lewica tą drogę już przećwiczyła, stąd decyzja, aby nie startować w ramach koalicji, tylko z listy partii.
tylko jako z listy partii Nowa Lewica, tak.
3% mniej do uzyskania, więc wielkie szanse, że jednak Lewica się dostanie.
A wierzysz w taki scenariusz, że faktycznie te jesienne wybory będą takie, że no podzieli się nam ta scena polityczna. Będzie Zjednoczona Prawica, będzie opozycja i będzie Konfederacja jako ten języczek uwagi, która powie w tym momencie nie, my do żadnego rządu nie wchodzimy, będzie rząd mniejszościowy, a Konfederacja będzie grała na polityczne wykrwawienie się i PiS-u, i opozycji po to, żeby w czasie tych być może wiosennych kolejnych wyborów być jeszcze silniejsza i przejąć może nie władzę samodzielnie, ale mieć o wiele więcej do powiedzenia przy konstrukcji kolejnego rządu.
Taki scenariusz jest możliwy, ale także dość ryzykowny dla samej Konfederacji, bo nikt nie da gwarancji Sławomirowi Mentzenowi czy Krzysztofowi Bosakowi, że na wiosnę te notowania ich urosną, jeśli powiedzą, my nie wchodzimy do rządu i gramy na wcześniejsze przedterminowe wybory. Pytanie, jak wyborcy na to zareagują. To są kolejne miesiące wtedy kolejnej kampanii. Wiele może się wydarzyć, a jeśli nawet urośnie Konfederacja, no to to jest tak wszystko na to wskazuje, manewr jednorazowy, tak? Znaczy przy kolejnym rozdaniu, jeśli będzie podobna sytuacja, już Konfederacja nie będzie mogła powiedzieć, nie, my nie wchodzimy, tak?
To się może nie udać.
Wyborcy Konfederacji także oczekują, że Konfederacja będzie współrządziła, weźmie odpowiedzialność, tak? Po to idzie się do polityki, nie po to, aby grać na kolejne wybory i mieć o 20 mandatów w Sejmie więcej, tylko wchodzić do rządu, jeśli jest taka możliwość, i współdecydować. No pytanie, czy Konfederacja rzeczywiście dotrzyma słowa, cała Konfederacja, bo to nie jest monolit partyjny, tak?
Tak, oni mówią różnym głosem, to jest zbiór kilku środowisk, tak.
To są różne frakcje, o tym moglibyśmy dyskutować. Na pewno będziemy mieli historię podbierania głosów próby posłów, próby przekupywania posłów Konfederacji przez Prawo i Sprawiedliwość. Zobaczymy, ilu się uda Nowogrodzkiej posłów Konfederacji wyciągnąć. To będzie wszystko bardzo ciekawe. Ciekawa seria polityczna się szykuje na jesień.
To prawda. A jeszcze,
Finał sezonu 15 października, a zaraz za chwilę kolejny sezon będzie, czyli konstruowanie rządu.
co też pewnie potrwa przez długie tygodnie, patrząc na to, jak to może wyglądać, ale jeszcze zanim będzie ten finał sezonu 15 października, to bardzo ważny odcinek tego sezonu politycznego będzie miał miejsce 1 października, czyli marsz Donalda Tuska.
Pytanie, czy się uda.
Czy to jest coś, czego może się wystraszyć Prawo i Sprawiedliwość, ten marsz miliona, jak zapowiada go Donald Tusk?
Jak rozmawiałem z politykami Prawa i Sprawiedliwości po ogłoszeniu tej decyzji, to nie odebrałem takiego wrażenia, aby ta zapowiedź zrobiła, nie wiem, wywołała jakąś panikę na Nowogrodzkiej. Wręcz przeciwnie, politycy PiS-u mówią, że Donald Tusk na pewno nie zgromadzi miliona osób i to może być problem. Ta zapowiedź tak dużej frekwencji może być problemem dla samego Donalda Tuska, ale największy problem to chyba jest dla partii opozycyjnych, dla Lewicy, Trzeciej Drogi, Szymona Hołowni, PSL-u, no bo tak naprawdę organizowanie takiego marszu na 2 tygodnie przed prawdopodobną datą wyborów uderza w te partie, tak? I osłabia ich wynik wyborczy, a nie Prawa i Sprawiedliwości. Myślę, że do 1 października te notowania sondaży będą już ustabilizowane i raczej będzie wiadomo, na ile zarówno PiS, jak i Koalicja Obywatelska będzie mogła liczyć. Jedyne wahania mogą być, jeśli chodzi o Lewicę i Trzecią Drogę. No a jeżeli Trzecia Droga, załóżmy taki scenariusz, się nie dostanie do parlamentu, nie przekroczymy tego 8% progu, no to mechanizm, system D'Hondta działa na korzyść Prawa i Sprawiedliwości. Więc nie wiem, czy do końca Donald Tusk przemyślał tą inicjatywę.
A może ma inny plan, bo Kamil Dziubka pisał o tym na łamach Onetu, że ten pomysł marszu na przełomie września, października był już w głowie Tuska kilka tygodni temu, zaraz po marszu, który się odbył 4 czerwca. I być może ten marsz 1 października ma być takim sygnałem dla innych partii opozycyjnych. Słuchajcie, my znowu mamy duże wydarzenie nasze, z twarzą Donalda Tuska na końcu kampanii. I być może to jest ostatnie zaproszenie do budowania jednej listy.
Ale to już będzie za późno, już listy będą zgłoszone.
Wtedy tak, ale teraz być może kiedy kto zgłasza, to mówi, słuchajcie, jest jeszcze czas, możemy iść wszyscy razem.
To chyba marszałek Tomasz Grodzki mówił półtora tygodnia temu, że temat wspólnej listy nie jest definitywnie zamknięty, aczkolwiek z tego, co mówią politycy Platformy Obywatelskiej, nie za bardzo widzą miejsce dla Szymona Hołowni na tej liście. Władysław Kosiniak-Kamysz, Włodzimierz Czarzasty, Lewica tak, Szymon Hołownia raczej nie jest tam mile widziany, więc to też pytanie możliwe, że to jest oczywiście gra na to, aby jeszcze spróbować jedną listę, bo rzeczywiście byłoby łatwiej Jakby wyborcy mieliby jasny przekaz, głosujemy albo na tą listę, albo na tą.
A według twojej wiedzy jakieś rozmowy się toczą między liderami partii opozycyjnych na temat budowania jednej listy? Bo pakt senacki, który rodzi się w potwornych bólach, to jedno, ale wspólna lista do Sejmu to drugie. Jakiekolwiek rozmowy są czy nie ma?
Sam przyznał to Władysław Kosiniak-Kamysz, że jego posłowie wysyłane są propozycje, aby wystartowali z listy Koalicji Obywatelskiej. Myślę, że te rozmowy się toczą.
No ale to nie jedna lista, to próba wyciągnięcia posłów na inną listę, a ja mówię o jednej wspólnej liście opozycyjnej.
Ja osobiście nie wierzę, żeby to się udało. Scenariusz, że Lewica wystartuje razem z Koalicją Obywatelską, jest możliwy. Szymona Hołowni nie widzę na liście razem z Donaldem Tuskiem. Myślę, że tam za dużo słów gorzkich padło, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Słów, o których nawet opinia publiczna nie do końca wie i złej krwi tam już jest za dużo. I myślę, że panowie razem na wspólnej liście się nie znajdą. Czy w przyszłym rządzie, kto to raczy wiedzieć, chyba opatrzność. Natomiast ja myślę, że Prawo i Sprawiedliwość dzisiaj szykuje się do kampanii wrześniowej, tak? Do września.
Czyli czeka na wrzesień, na tę kampanię, którą przygotowuje.
Tak. I pytanie też, jakie tematy zaistnieją w tym na miesiąc przed wyborami? Czy jednak ta kampania nie wejdzie w taki moment, gdzie kwestie światopoglądowe, aborcje, LGBT będą jednak tematem przewodnim.
Tym bardziej, że wiemy z doświadczenia, że to są tematy, po które Jarosław Kaczyński zawsze chętnie sięga wtedy, kiedy sondaże nieco gorzej wyglądają. Andrzej Gajcy, bardzo Andrzeju dziękuję. Jak Państwo widzieli, wakacje, no prawie na półmetku, prawie że środek wakacji, ale w polityce wakacji nie ma, nie ma też nudy, dużo się dzieje i dużo też dziać się będzie na pewno w ten weekend, a to wszystko podsumujemy sobie w raporcie wyborczym w poniedziałek, w samo południe. Polecamy się, dobrego weekendu Państwu życzę i do zobaczenia.